Hej wszystkim, witajcie, dzień dobry w części czterdziestej drugiej Ghostwire Tokyo. <clears throat> Miałem iść, miałem iść z główną fabułą, ale zauważyłem na mapie, że jeszcze mam bramę torii do oswobodzenia, czy tam oczyszczenia. Także przede mną kuźwa są jacyś nowy, nowy rodzaj przeciwników. Gdzieś widziałem. O właśnie, jeden jest pod ziemią, a drugi kuźwa zwisa na słupie? Co to w ogóle jest? O, ale dostał headshota. Ty, zabiję go już. A drugi tu jest, dobra. Ty, dwóch jeszcze jest. Dwa? Tylko czemu ten trzeci jest pod ziemią? Nie wiem, czy on wyjdzie z tej ziemi, czy wyskoczy.
何あれ、蛇みたいだ。
ああ、おっかねえな。
Co to jest? Pierdziele. Co to jest w ogóle? Nie walczyłem wcześniej z czymś takim. O, dawaj, dawaj, dawaj. Ej, no. No, dawaj. Mogę w końcu wyjść? Ona się popsuła, czy co? Chodź tu. Ty, no ucieka. <gasps> O fuck. To mnie przestraszyło. Ja pierdzielę. Chodź tu. Boże. Co to kurna było? Ty, coś jeszcze jest. No, na górze. Ależ durny przeciwnik. Pierwszy raz z czymś takim walczyłem. Pierdzielę. Dobra, to mamy ducha, widzę, do oswobodzenia.
Eee, gdzie ta brama tori jest? Dobra, po drodze pra- praktycznie. O, tu jeszcze ta jest. Co ją pieprzniemy z tego? Nie no, super, nie? Ile to ma kuźwa żyć? Joj. Stary.
ここを 離れよう。
Gdzie ten duch? Psiu. Kurde. Zaczynam kurde żałować, że tutaj poszedłem w ogóle. Tam są duchy. Tam są przeciwnicy. Dobra. Jak już zacząłem, to skończę, tak? Gdzie on jest? Tu. Ty no.
守りを固めるんだ。
Gdzie jeszcze? Ten jakiego ma cela? Spadaj. Uff. Kurde, to zawsze idę coś robić, a kończę w ogóle na czymś innym. Tu też coś było chyba, pamiętam. Albo i nie. No, czemu nie mogę przywołać tego? Dajcie mi koparkę. Dobra. Nie no, myślałem, że coś jeszcze tu jakieś duchy są. Tam coś jest. O. Lecimy, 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 lecimy. Uff, dolecieli.
Dobra, gdzie ta brama Tori? Tam są jeszcze duchy. Nie no, to jest silniejsze ode mnie, sorry. Ale muszę ją uratować. To wciąga jak cholera. O, Majka. Dobra, weźmiemy tą Majkę i już idziemy do bramy. Chociaż chyba jej nie weźmiemy. A nie, myślałem, że jest w tym we mgle. Kurde, ile kasy. Dobra, brama Tori, gdzie jesteś? Tam. Co to jest? Nie, to znak, myślałem, że jakiś duch. Dobra, praktycznie przed nami. A nie, pod nami. Tutaj jest. No. Jej. Dobra. Kolejna brama oczyszczona. Co to jest? A, modlitwa. Mamy koraliki. Koraliki duchowej aury jeden. Co to robi? Cholera. O! Co to?
なんだこりゃ。
Amenohabakiri. Legendarny miecz, którego według japońskiej mitologii używał Susanoo po zabiciu Yamato no Orochiego. Nie wiem kto to, ale... Okej. Kolejny artefakt. Dobra, co nam się odblokowało? No. I sporo. No i teraz nie wiem, czy iść do fabuły, czy gonić tam. Do kolejnej bramy teorii. Pewnie od cholery duchów teraz się pojawiło do uratowania. Tam coś jest. Ile tu jest? Troje. Odwróć się. Tamten mnie zobaczy. No. Dziękuję. Dobra. O, ona stoi tyłem. Dobra. Numer dwa.
Zdążę, zdążę.
お前、こそこそやるのうまいな。
Co jeszcze?
褒めてる、けなしてる、どっち？
どっちもだ。
Nie no, coś słyszałem jeszcze. Coś słyszę na górze. Czy nie? Ależ to jest dobre ta kotwiczka, masakra. Coś tu kurde słyszę. A nie, to jest to, co mogłem się pomodlić. Ej. Głupi. Dobra. Idziemy po duchy. Dziewiąty już. Jest Mejka. Co mnie widzi? Co jest? Coś mnie widziało. Gdzie w ogóle jestem tutaj? No i nie wiem, co robić. Czy do tej bramy tory, czy co? Co to jest? Oni. Hmm. Duchy, duchy, szukam duchów. Tam ile jest? Co to jest? Autostrada? Mnie tu nie było? A nie, byłem tam wcześniej. Nie wiecie co, ja te duchy oczyszczę. Ale jak nie będę nagrywał, bo naprawdę mi to zajmie tyle czasu, że się w głowie nie mieści. Jak na razie zabijemy pana grubego.
一丁上がりだな。おい、刺激か。
O fuck!
やめろ。
Uciekaj, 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 uciekaj! Nie zauważyłem tej mgły. Dobra, co tu jeszcze mamy? Tu jakieś dwa duchy są. O!
O, szop, co ty tu robisz?
それは本当に民か？犬。ポメラニアンだろう。
Głodny? No dobra. Byś poprosił, to ja bym dał ci coś do jedzenia, ale... Nie, to nie.
やばい、戻らなきゃ。
O fuck. Ej, kurde, wlazłem.
ボケっとすんな。
Pierdzielę.
ぶつけてやれ。その調子だ。近づくんじゃねえよ。
No to też jest niezłe. To zamrażanie. Ty, żyjesz jeszcze. Ale tak, najlepsza jest ta maszynówka. Najbardziej mi się podoba.
おい、死ぬ気か。やめろ。
Kurde, uzdrów się, Marcin, durniu. Co to za muzyka? Co to? Z tego sklepu chyba. Nie. O, cholera wie. Nie wiem, to jakaś reklama czy co? Dobra, to czuję, że tą część będziemy spędzać na ratowaniu duchów. Znaczy już spędzamy.
これで助けられる。
Dobra, tutaj nie wejdziemy. Nie obracaj się, nie obracaj się, nie obracaj się.
準備ができたぞ、相棒。
了解。
Matko, jak tam jest. Ale są za murem, dobra. Ale ile duchów? Trzy duchy. Kurde.
いいぞ、その調子だ。
No bez jaj, że mnie zobaczy. Spalimy cię. Aha. Ty jeszcze jeden jest. Gdzie? Ile tu jeszcze jest? Kurde.
やるじゃねえか。
Kurde. Mam swoją zabawę, nie? Ja pierdzielę. No, mam swoją zabawę, kurde mać. Baw się dalej, Marcin. Skończysz marnie. Dobra, jakieś jedzenie chyba trzeba kupić. No, coś jest przed nami. O, Jizo chyba widzę. Statuetka. Ale nazbieramy tych duchów, stary. Co znowu?
ここは無理だな。
Już, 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 spokojnie. Wszystko pod kontrolą. Tam coś jeszcze jest, jakiś duszek. Oh.
Jakiś artefakt gdzieś. Gdzieś. Z tyłu? Nie. A, tu coś jest.
これって。
Co to? Model Axolotla. O. A pamiętam, te ryby były bardzo popularne swojego czasu w Japonii. Dobra, tutaj kończymy część czterdziestą drugą i w czterdziestej trzeciej idziemy do tej bra-, bramy Tori. No, miałem iść tam od razu, ale oczywiście zboczyłem z kursu i tak już zostało do końca odcinka. No nic, dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia w części czterdziestej trzeciej. Dobra, idziemy na górę.
おい、気をつけろ。
Fuck, tam jest przeciwnik. Nie, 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 nie. Bez jaj. Dobra, jeszcze nie kończymy w takim razie. Stój! Ekstra. Fuck. O, o. Jak ja go nie znoszę, nie? Dobra, tutaj kończymy część czterdziestą drugą ponownie. Dziękuję za oglądanie. Biorę to, mnie nie ma. Na razie.